Siemanko, wiem, że długo nie było filmików Toca Boca, ale dziś chciałam zrobić zupełnie coś innego. Tu sobie zainstalowałam Roblox, mam na telefonie, ale na tablecie nie mam, więc tutaj mamy jedną bardzo popularną grę Speed Draw i zaczynamy. Jak myślicie, sześć minut czy trzy? Pójdźmy z trzy minuty. Dobrze, dobrze. Nie. Nie będę was zanudzać, dla, dlatego poczekamy, aż minie czas. Już mija czas. Możemy zagłosować. Nie wiem, czemu jest nic. O, w sumie ładne. Dam na dwa albo na trzy. Też ładne, ale dam na trzy. Tu nic nie ma. Jeden. Ale ładne. Cztery. Albo trzy. Nie wiem, czemu niebieski rysunek wygrał, ale trudno. Mamy przerwę, więc nie będę was zanudzać. Bajo. Zaczynamy. Wiśnia. Dobra. Może... O. Potwierdź. La la la. Biały. Dajmy chmury białe.
Drzewo. Weźmy zielony. Okej, napiszmy fajną wiadomość. Okej, zatwierdź. Teraz nie będę was zanudzać. Oceniamy. O, w sumie ładne. Też ładne. Ale troszkę takie nie w moim stylu. O, ta osoba naprawdę pięć. Nie wiem, co to ma być, więc mój troszkę brzydki rysunek. A zwycięzcami są... Dziękuję. Wiem, że mój rysunek był troszkę brzydki. Dziękuję, że nie jestem na topie. Jestem bardzo szczęśliwa. Tak naprawdę tylko żartuję. Nie będę was zanudzać. Rysujemy. Warzywo. Nie jedno warzywo, tylko cała... Tak, jestem pewna, żeby napełnić.
Dobra. Stawmy sobie tu. Ładne. Nie, nie. Dobra. Za bardzo tu się zapatrzyłam, więc zacznijmy z brokułem. Bardzo lubię brokuły. Wyglądają jak małe drzewka. Może teraz pomidor. Dajmy troszkę blasku. Teraz może ogórek. Okej. Jeszcze muszę sobie pomyśleć, więc to zara. Dobra, mam sałata. Szybko, bo mamy mało czasu. Okej, może damy kapustę albo nie. Ja już skończyłam. Nie będę was zanudzać przez te osiemnaście sekund. Głosujemy teraz. Czekamy. Co to ma być? Jeden. O! Dam na dwa. Bo to, bo to jedno warzywo, ale w sumie ładne. Co to ma być? Jeden. Ładne. Dam na trzy. Halo? Co się stało z moim rysunkiem? Dobra, nieważne. O, marchewka.
Uwaga, zwycięzcami są... Łe, znowu to samo. Aha, rozumiem. Piąte miejsce. Bardzo się cieszę. Dziękuję. Eee. Bu.
Spokojnie, więcej pokonałam się na
Zobaczcie, co mi się stało. Okresujemy. Jagodowy. Hmm. To jeżeli chodzi o jagodowy, to mam pomysł lody jagodowe.
On jest bratem chyba dla niego, on lubi się zachowywać, wstydzi się.
Dobra, waf, kolor wafelka. Bardziej brązowy. Ale też jasny. Tak sobie damy. Teraz lody. Jeżeli się pytacie, co to za muzyka, to przepraszam, ale po prostu mi się puściła. Damy w sumie takie odcienie jak tamten.
Tak, świetny występ. Dzięki, Kuba. Dziecko, ty to masz talent. Okej, jasne. Nie, dziękuję pani. Dziękuję bardzo. Ja już muszę lecieć się przebierać w kolejny strój, bo zaraz taka prasowa, zostawicie. Oczywiście, że tak, co nie, Kuba?
No, jeszcze troszkę.
Dobra, pa, pa. Pa. No właśnie, on ma taką trąbkę, ja ci kibicuję, może pójdziemy do niego, jak będzie tańczyła, to cię jeszcze przytęsknię i nie będziemy ci przeszkadzać. Zaprobujmy i będziemy gdzieś dajesz live.
Damy jeszcze więcej koloru.
Dobra, jeszcze tak.
Proszę bardzo.
Jeszcze znowu napiszemy tą wiadomość.
Przerwie zapraszamy. Dla córki Caroline Smith, prosimy o wielkie brawo!
Okej, nie będę was zanudzać. Rysujemy osioł. Kurde, tak bardzo rzadko widziałam osioły. Hmm. Ok.
No, możliwe, że tak. A tak naprawdę jest
Chwileczkę. A kojarzycie tego osioła osła z Shreka, to może spróbuję jego namalować. Tak mało czasu. Szybko. Chodźmy z różowym.
Biały, szybko! O, nie, o matko, zdążyłam? Dobra. Głosujemy. Nie wiem, co to ma być, więc przepraszam, ale daję jeden. O, w sumie dobrze. Dam dwa. Co to ma być? Nie. Jakiś napis ukraiński. Mój słodki osiołek, chociaż nie wygląda jak osioł, to miejmy nadzieję, że wygram. O! Ty przecież Rudolf. Dobra, trudno. No ej, przecież jak to mogło wygrać? Jak to mogło wygrać? Powiedzcie mi, ludzie. Ech. Może następnym razem się lepiej uda. To by było już, już na tyle, widzowie, ale jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał na więcej. I obiecuję, że następny będzie o, o Toca Boca. Bajo!